And I, I, I have so many memories of running up and down these stairs and playing football in the field.
Mam wiele wspomnień związanych z bieganiem po tych schodach i grą w futbol.
It's good to come back to the old neighborhood.
Dobrze wrócić do okolicy sprzed lat. Pamiętasz mnie?
I, I'm trying, where, who is
Znaczy kogo? Jestem Mike.
it?
Mike Boo.
<laughs> What's up, Mike?
Jak leci?
Good to see you, man.
Dobrze cię widzieć.
I'm good, man.
Co u ciebie?
How you been doing?
Man, I'm doing blessed, man.
Wszystko gra.
How your family, man?
Co u rodziny?
Doing good, man. They doing everybody doing good, man.
Wszyscy zdrowi.
Hey, man, I'm glad to see you.
Cieszę się, że cię widzę.
Proud to see you, man.
Yeah, you too, man. For
Wzajemnie widuję cię w telewizji.
I be checking you out.
<laughs> Keep praying for us, man.
<laughs> Yeah, I'm gonna do that always.
Módl się za nas. Zawsze to robię.
Hey, love you, man.
Kocham cię, stary.
You remember we used to play football up there?
Ja ciebie też. Pamiętasz, jak graliśmy w futbol?
Take care, fam.
Trzymaj się.
Too now.
Everybody remembers it in our family.
Wszyscy doskonale pamiętają, ale mało kto mówi o tym, jak policja traktowała czarnoskórych mieszkańców okolicy.
Nobody really talks about it much, how the police used to treat black people living in the projects. It was like a daily reminder that you better stay in your place.
Codziennie przypominali, że mamy się nie wychylać.